Halo?
No tak, słucham.
Y, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, Ja chciałem zamówić pizzę na demony, na Ankrahmun.
Chciał pan zamówić pizzę?
Y, tak, na demony.
Na dowóz?
Y, nie na dowóz, na demony. Czy byłaby taka możliwość?
Strasznie cicho słychać.
Dzień dobry, słyszy mnie pani tam? Halo?
Słyszę, ale, ale bardzo, bardzo... Andrzej, przycisz troszeczkę telewizor, bo... Bardzo cicho i jakieś echo w słuchawce jest.
To nie wiem, co się dzieje, bo ja chciałem y, na bu...
Chodzi o, o pizzę na wywóz, to nie mamy.
Ale nie chodzi mi o wywóz. Ja chcę y, na ten... Na demony. Na Bugridery może. Lepiej.
Na, na co?
Na Bugridery. Na Port Hope.
Na
Halo?
hotel?
Na Port Hope.
Wie pan co, albo pan będzie głośno mówił, bo ja normalnie mało co słyszę.
Y, słyszy mnie pani teraz?
No słyszę, no niech pan głośno mówi, no.
No, bo ja chciałem zamówić pizzę na Bugridery na Port Hope.
Gdzie to jest, Jezu kochany?
Halo?
Gdzie to jest? W Stanach?
Y, nie w Stanach. Y, na tym.
To gdzie?
Na Port Hope. A ma pani paka? Bo bez paka nie, nie, nie przejdzie.
Co mam?
Paka, Premium Account.
Nie, nie mam, nie wiem, czy pan sobie pomylił, to się nie wiem, Jezu kochany.
Nie, bo ja bym chciał pizzę zjeść na Port Hope. Na Bug Riderach. Halo?
Proszę?
Na Bug Riderach. Ja bym tam wyszedł pod...
Na Book Ridera?
Tak, na Bug Riderach, dobrze pani teraz mówi. Na Port Hope.
No ale my nie mamy w ogóle wywozu.
Ale to jest niedaleko. Wystarczy na statek iść.
Ale wie pan co, my nie mamy wywozu, nie, niemożliwe jest to w tej chwili. Trzeba sobie podejść.
A no to ja podejdę na statek. To niech ten...
No to proszę podejść.
No, a to kiedy będzie?
No to jak pan przyjedzie, to będzie.
Ale gdzie?
No tutaj, do firmy.
A to nie, bo ja to nie, bo nie mam pieniędzy na statek.